Maciok P L P L kupuje subskrypcję, w wyrazie subskrypcji jest dwa S. Czy wiesz, co ma dwa S? Tak, ja też wiem. Sausages, co znaczy kiełbaski. Kiełbaski kupuje się w sklepie, sklep rymuje się w klep, w klep ma pięć liter. Maciok ma sześć liter, sześć. Odjąć. Jedno oko ma Illuminati, ale to nie jest wystarczający dowód na to, że maciok P L P L to Illuminati. Jego rozmiar buta to czterdzieści cztery, cztery plus cztery równe osiem. Czy wiesz, co ma osiem liter internet w internet? Jest YouTube, gdy tam wpiszesz maciok P L P L to będzie jego kanał. Kanał w kanałach żyją szczury, szczur to zwierzę, zwierzęta są w zoo, zoo ma trzy litery. Maciok P L P L ma dziesięć liter. dziesięć odjąć trzy równa się siedem, dziesięć do siedem równy trzy, trzy boki ma trójkąt. Illuminati jest trójkątem. Maciok P L P L równa się Illuminati Confirmed.